Dzień dobry, bardzo mi miło się z Państwem przywitać. Nazywam się Iza Wasilewska i jestem redaktorką prowadzącą w wydawnictwie Kropka. Niech Państwa nie myli to, że są tu marginesy, bo gdyby nie było marginesów, nie byłoby Kropki. Marginesy to wydawnictwo, które powstało w 2008 roku. My lubimy mówić, że powstało z miłości do książek i przede wszystkim z miłości do książek pani Hani Mirskiej-Grudzińskiej, która jest założycielką Marginesów właśnie. Warto tutaj wspomnieć o tym, że Marginesy bardzo dbają zarówno o tę stronę literacką, jak i o stronę edytorską. Książki Marginesów i całej grupy naszej wydawniczej zawsze są bardzo pięknie wydane, z dużą dbałością o wszelkie szczegóły. No oczywiście z dbałością również o taką redakcyjną opiekę i współpracujemy też z najlepszymi tłumaczami. No właśnie, to jesteśmy my, cała grupa wydawnicza Marginesy, czyli Marginesy, które wydają autobiografie, biografie, powieści polskie i zagraniczne. Jest tam i klasyka literatury polskiej, i klasyka literatury zagranicznej. W grupie naszej wydawniczej jest też Luna, są tam książki obyczajowe, romanse, kryminały, thrillery, poradniki rozwojowe. Jest to wydawnictwo tak profilowane bardziej w stronę może kobiet. Jaguar, literatura dla młodzieży i młodych dorosłych, czyli tak zwany young adult. No to już chyba mówi samo za siebie. Nasza Kropka, książki dla dzieci od zera, ja bym powiedziała, do 13 lat, tak mniej więcej, choć jak wiemy, te kategorie wiekowe są bardzo umowne. Ja szczerze mówiąc nie przepadam za nimi, bo uważam, że każde dziecko jest bardzo indywidualne i to często trudno jest tak bardzo jasno określić, co dla kogo jest odpowiednie, a co nie. I ostatnia z naszej grupy wydawniczej Port, który dołączył teraz w styczniu tego roku. Tematyka z zakresu historii, geopolityki, stosunków międzynarodowych, ekonomii i sztucznej inteligencji. I może w tym momencie już warto wspomnieć, że już pierwsza premiera za nami, Czerwony Cesarz Michaela Sheridana w Porcie. To już wspominałam o tych polskich klasykach i zagranicznych. Z polskich klasyków może warto wspomnieć, Państwo pewnie wiecie, że niedawno się ukazała Lalka Bolesława Prusa w nowym wydaniu. Jest to wielka książka, sporo szumu się narobiło, bo była dość kontrowersyjna okładka, niektórym się nie podobała. Marginesy myślę, że przede wszystkim no, mają na swoim koncie wiele bestsellerów i wiele nagradzanych książek. W ostatnim czasie są to przede wszystkim Chłopki, które są po prostu ogólnopolskim fenomenem czytelniczym, społecznym, jakby wszędzie po prostu chłopki są, wszyscy o chłopkach dyskutują. Setki tysięcy sprzedanych egzemplarzy, a oprócz tego kolejki w bibliotekach wciąż, prawda? Państwo wiecie pewnie o tym najlepiej.
Ja sama byłam ostatnio w swojej lokalnej bibliotece i panie też powiedziały, że kolejki są po prostu na setki osób. To bardzo cieszy oczywiście. Tutaj jeszcze kilka takich ostatnio wydanych książek w marginesach, które również cieszą się dużym, dużym powodzeniem. Glukozowa rewolucja, no służące do wszystkiego również Joanny Kuciel-Frydryszak. To tak naprawdę książka, która ukazała się przed Chłopkami i która również jest świetna i fajnie, że na fali tej popularności Chłopek ona również gdzieś tam się wybiła. Lekcje chemii. No Róża Luksemburg to taka nowość tutaj dodana w tym nurcie takim trochę biograficzno-kobiecym. W marginesach to, co teraz w najbliższym czasie, no to pewnie już też do Państwa dotarła informacja, że Szczepan Twardoch przyszedł do marginesów i już za chwilę, bo w przyszłym tygodniu premiera jego najnowszej powieści Nul, która dotyczy wojny w Ukrainie. Kolejna premiera, która niebawem to Stąd w nieznane, córki Elvisa Presleya. No i Wojciech Chmielarz, który jest takim też topowym autorem marginesów. Luna, tak jak wspominałam, to też jeden z imprintów marginesów. Książki obyczajowe, romansy, tutaj przede wszystkim chyba największą popularność ma książki Anny Niemczynow. Teraz premiera też kolejnej książki tej autorki, jej portret. Jaguar, czyli literatura dla młodzieży i dla tych młodych dorosłych, ale także powieści, a także komiksy i adaptacje takie komiksowe klasyki literatury. Ostatnio Dogman, ale też warto wspomnieć pewnie, że w Jaguarze ukazał się bestsellerowy Heartstopper, czy serii książki Holly Black. To są takie. A i Aleksandra Muraszka Swallow, tak, to też jest bestsellerowa seria i teraz kolejna premiera będzie, również w przyszłym tygodniu. I ja płynnie i z radością przejdę jednak do Kropki, bo o tym będzie mi najmilej Państwu opowiadać. Kropka, tutaj jeszcze jest informacja, że jest najmłodszym dzieckiem, ale już nie jest najmłodszym dzieckiem, bo awansowała na starszą siostrę, ponieważ pojawił się port. Powstała w styczniu 2020 roku, więc startowaliśmy w dość trudnym roku. Kropka jest dzieckiem pandemii, ale świetnie sobie z tym poradziła. Od początku to, co było dla nas istotne, to to, że te książki miały być pięknie wydane, pomysłowe, zachęcające do aktywności, takie bardzo otwierające na świat, na innych, na rówieśników, na innych ludzi. I hasło, które nam przyświecało, to, że to są książki, które lubią dzieci, to są książki, które mają sprawiać frajdę.
Przejdę teraz może do omawiania poszczególnych powieści i książek, ale proszę mi wybaczyć, jeśli będę popadać w jakieś dygresje i uzupełniać trochę to jakimiś swoimi uwagami po prostu. Może nim jeszcze przejdę do tego, to powiem tylko, że takim głównym nurtem w Kropki od początku były książki non-fiction, opowiadające po prostu o świecie. Mamy dużo książek o dinozaurach, o kosmosie, o przyrodzie, o zwierzętach i to są książki, które zawsze są konsultowane też ze specjalistami. Staramy się, żeby one były konsultowane merytorycznie, także żeby tam nie pojawiały się żadne wątpliwości w związku z treścią. Non-fiction, powieści. Początkowo te powieści były głównie z takiej klasyki literatury dziecięcej, na przykład wydaliśmy Wodnikowe Wzgórze czy Przygody Toma Sawyera. Natomiast właśnie od zeszłego roku trochę poszerzamy tę ofertę powieści o takie książki trochę z dreszczykiem i także o książki w takim nurcie detektywistycznym, żeby po prostu ta lektura była trochę może lżejsza i przyjemniejsza. I właśnie w tym roku ukazały się nakładem Kropki Dreszczowce R.L. Steina. No to jest klasyk literatury takiej właśnie z dreszczem, nazywany Stephenem Kingiem literatury dziecięcej. Będą kolejne części też. Na jesieni ukazał się z kolei Zrostek Padraiga Kenny'ego, to jest irlandzki powieściopisarz. Ja tę książkę bardzo polecam sama ze swojego doświadczenia, ponieważ miałam przyjemność prowadzić ten tytuł i powiem Państwu, że się popłakałam, jak czytałam tę książkę. Jest bardzo, bardzo wzruszająca, jest pięknie napisana, bardzo pięknie przetłumaczona i tutaj tak by narzucają się takie skojarzenia z historią doktora Frankensteina, ponieważ główny bohater Zrostek jest też taką postacią stworzoną po prostu z resztek martwych ciał. Natomiast to jest duże uproszczenie i w tej historii jest dużo więcej. To jest historia o przyjaźni, o akceptacji, o wykluczeniu, o poszukiwaniu swojego miejsca w świecie, o tym, jak często to jest trudne, żeby pozostać sobą w tym świecie, ale że jest to możliwe i że ważne jest to, żeby blisko nas byli nasi przyjaciele, bo wtedy jest to tym bardziej możliwe. Więc ja bardzo polecam Zrostka Padraiga Kenny'ego. Bardzo piękna pozycja. Detektywka w podróży, która chyba tutaj już się pojawiała, prawda? No to jest super opowieść o detektywce Pepper, Pepper Stark, która płynie na liniowcu przez Atlantyk. To taka powieść, która w bardzo ładny sposób nawiązuje do powieści typu Agaty Christie. Ja w ogóle bardzo lubię takie retro kryminały. To się bardzo dobrze czyta, jest bardzo przyjemne i jeszcze mogę zdradzić, że tam są takie wątki kulinarne, więc jeżeli ktoś lubi historię o jedzeniu, to znajdzie tam coś dla siebie. Ja na przykład lubię i mnie to ujęło. Niezwykłe opowieści z Baskerville Hall to również taka powieść detektywistyczno-przygodowa. My o tym lubimy mówić, że to połączenie Harry'ego Pottera właśnie z taką opowieścią detektywistyczną. To jest taka opowieść o młodym Arturze Conan Doyle'u. No oczywiście to nie jest powieść biograficzna, natomiast tak sobie autorka to wymyśliła. I rzeczywiście jest to bardzo porywająca historia z takimi bohaterami z krwi i kości. Bardzo dobrze to się czyta, jest to również bardzo dobrze przetłumaczone. Bazyliszek, też detektywistyczno-przygodowa. Nie jest to o naszym bazyliszku, to tylko o bazyliszku, który grasował w piwnicach wiedeńskich. No i w książce właśnie opisane jest, co się może wydarzyć, kiedy dzieci w te piwnice wejdą i zaczną je za bardzo zwiedzać i zgłębiać, co tam się w nich kryje i co z tego może wyniknąć. To jest dość krótka książka, więc być może też może być dobra po prostu na początek przygody z czytaniem czegoś już bardziej zaawansowanego, ale nadal czegoś, co by nie młodego czytelnika nie onieśmielało zbyt dużą ilością stron. No to jest Sekrety Starych Zamczysk. Nie wiem, czy my mamy je ze sobą. A, ja mam. Dobra. Proszę. To ja może Państwu puszczę, bo to jest warto, oprócz tego, że ja o tym opowiem, to proszę obejrzeć, bo jest bardzo piękne, piękne tłuczenie i złocenia na okładce. Jest pięknie wydana ta książka. Jest to zbiór szkockich legend, więc możemy się przenieść po prostu do tej Szkocji i spotkać gobliny, upiornych dudziarzy, czarodziejów i za sprawą i historii tam opowiadanych i ilustracji, które bardzo Państwu polecam, żeby obejrzeć, przenieść się w ten magiczny dość i tajemniczy świat. Mnie to się kojarzy trochę z takim wydaniem, jak byłam mała, w moim domu było takie wydanie, więc pewnie to było z jakichś lat 70. czy 80. baśni braci Grimm. I trochę te ilustracje, które, okładka nie, ale ilustracje, które są w środku właśnie z tym wydaniem mi się kojarzą. O, to tutaj fragmencik, a całość mogą Państwo obejrzeć sobie. No i Trollheim. Trollheim to jest bestseller, bestsellerowa seria. Teraz ukazała się już trzecia część tej serii, w której trójka nastolatków spotyka nie tylko, jakby mierzy się i z trudnościami takiego wieku nastoletniego dojrzewania, odnajdywania się w relacjach z rówieśnikami, no jak i tropią tutaj różne mroczne stwory. Więc jest to coś takiego, co łączy i fantasy, fanów fantasy i po prostu potrzeby młodych czytelników, którzy próbują się odnaleźć pewnie w swojej rzeczywistości. Warto dodać, że okładki i ilustracje projektowane są przez Marcina Minora, bo teraz jeszcze taki wtręt dodam, że Kropka też stara się współpracować i mamy na swoim koncie współpracę z wieloma wybitnymi ilustratorami, ilustratorkami. Mamy książki z ilustracjami Marianny Sztymy, Kasi Fryzy, teraz będzie Magda Kozieł, no właśnie Marcin Minor, Przemek Liput, no pewnie jeszcze mogłabym trochę wymieniać, Marianna Oklejak. Także to jest też coś, co jest dla nas istotne, czyli ilustracje i to, żeby to oprócz treści było też po prostu piękne. I kolejna seria to seria o Montgomery Bonbon. To jest też taka propozycja detektywistyczna. Bardzo polecam. Jest to również bardzo zabawne, świetnie napisane, bardzo sprawnie. Opowiada historię Bonnie, która jako detektyw Montgomery Bonbon rozwiązuje różne zagadki i psuje szyki właśnie lokalnym przestępcom. Ona zakłada płaszcz, wkłada czerwony beret, przykleja wąsy i od tego momentu staje się detektywem. Wspiera ją jej dziadek, dziadek Banks, który jest również świetną, po prostu bardzo komiczną postacią. To również jest trochę taki klimat, który nawiązuje w moim odczuciu do takich propozycji spod znaku Agaty Christie, czyli takiej dobrej klasyki detektywistyczno-kryminalnej. Naprawdę jest to bardzo zabawne, bardzo fajnie się to czyta. W środku jest sporo też ilustracji i myślę, że to też jest fajna propozycja właśnie dla młodych czytelników, żeby zacząć czytać już może coś trochę dłuższego, ale coś, co wciąż nie onieśmiela swoją objętością. No i Atramentowe Serce to jest nasza duma. Teraz ukaże się, na dniach będzie premiera. Wydamy całą serię, tak zwaną atramentową serię Cornelii Funke. Teraz Atramentowe Serce w wakacje, <clears throat> przepraszam, Atramentowa Krew. I co istotne, wydamy też czwartą część serii, która została napisana po wielu latach przez autorkę i do tej pory nigdy na polskim rynku nie była publikowana. Więc ta cała seria, wszystkie trzy części, które poznaliśmy w 2003 roku i ta czwarta nowa ukażą się w Kropce.
Świat Franki to trochę inna propozycja. Dodana ona jest w zakładce komiksy, ale warto dodać, że to dużo więcej niż tylko komiks. Myślę, że to ważna propozycja, bo to historia dziewczynki, która jest w spektrum autyzmu, a jest to temat, który dotyczy coraz więcej osób, a na pewno coraz więcej osób chce się o tym więcej dowiedzieć po prostu. Jest to w takiej formie komiksowej, więc pewnie też przystępnej dla dzieci, które, tylko ja bym to zalecała jednak, no tak, 9+ myślę, że jest okej, bo myślę, że dla młodszych dzieci to może być trochę za trudne jednak, ale opowiada o tym, jak Franki sobie radzi i nie radzi z tą swoją odmiennością. Myślę, że to bardzo dobra propozycja właśnie i dla rodziców, i dla dzieci. I mogę powiedzieć, że z własnego doświadczenia, ponieważ ja mam córkę w spektrum autyzmu, więc sama się tą książką posiłkowałam, a oprócz tego miałam dość zabawną jednak sytuację, kiedy byłam z moją córką na diagnozie i pytałam pani psycholog, czy może polecić jakieś materiały, właśnie książki, filmy, no jakby cokolwiek, co jest dostępne, żebyśmy mogli się zapoznać. I pierwsze, co pani powiedziała, wie pani co, jest taka książka Świat Franki, kojarzy pani? Ja mówię, tak, bo pracuję w wydawnictwie, które wydała, ale wtedy jeszcze jakoś sama nie wiem czemu nie wpadłam na to, żeby po tę książkę sięgnąć. No tak, tutaj dalej komiksowo idąc, zupełnie co innego, ale komiks o mitach, starożytnej Grecji. To jest świetna pozycja, bardzo ją polecam, bo ona mimo tej swojej takiej komiksowej formuły, to ma zaskakująco dużo takiej wiedzy merytorycznej. Przyznam szczerze, że aż byłam zaskoczona, jak ją czytałam, ponieważ też miałam przyjemność przy niej właśnie pracować i prowadzić ten tytuł. To było to dla mnie zaskoczeniem, jak dużo jednak wiedzy merytorycznej tam jest zawartej w takiej formie, która jest przystępna i pewnie nie jest nudna i może być dla dzieci po prostu ciekawa. A sądzę, że tak jest, bo obserwujemy, że za każdym razem, kiedy zbliżamy się do września, to ta książka nagle pojawia się na listach sprzedaży wyżej, więc jednak pewnie i rodzice, i być może szkoły sięgają po te nasze mity, potwory i awantury. Teraz kilka słów o książkach z serii Brytanika, bo to też istotne, że Kropka wydaje od początku właśnie encyklopedię z logo Brytaniki, sygnowane tym logo Brytaniki. Do tej pory ukazały się 4. Pierwsza właśnie była Brytanika, nowa encyklopedia dla dzieci. Potem Faktomania, która ma trochę taki lżejszy charakter, taki quizowo, bardziej w takim stylu jak teleturniej, bym tak to określiła, taka wiedza jak z teleturnieju, więc fajne, bo dla dzieci przystępna i zabawna. Infografika, która ukazała się w zeszłym roku i wydaje mi się takim najbardziej zaawansowanym kompendium wiedzy, może tak to bym określiła. No i Wielka Księga Pytań Dlaczego, która jest absolutnie fantastyczną pozycją dla tych młodszych czytelników i dla rodziców, którzy wreszcie mogą odpowiedzieć na wszystkie pytania. Mamo, a dlaczego komary gryzą na przykład? Sama mam czterolatka, który właśnie ciągle pyta, mamo, a dlaczego? Więc na niektóre przynajmniej pytania mogę znaleźć odpowiedź w tej książce. Nie wszystkie, niestety. Tak, to jeszcze z serii popularno-naukowych, ponieważ to, tak jak już wspominałam, te książki non-fiction popularno-naukowe są jednym z takich głównych dziedzin, którymi się zajmujemy w Kropce. Tu między innymi Skąd się bierze spaghetti pies. To książka o fizyce. To jest fizyka tak na wesoło, na zabawnie dla najmłodszych. Seria również popularno-naukowa Totalnie wszystko o rekinach, totalnie wszystko o kosmosie i totalnie wszystko o dinozaurach w tłumaczeniu Adama Pluszki, warto wspomnieć, cenionego tłumacza, co dało bardzo dobry efekt taki, że po prostu to jest bardzo zabawne. Również mogę powiedzieć, że sprawdzałam to na swoich dzieciach. Moje dzieci bardzo lubią to czytać, bo to jest po prostu śmieszne. A oprócz tego jest tu sporo informacji i rzeczywiście można się dowiedzieć, może nie totalnie wszystkiego, ale przynajmniej prawie wszystkiego. Seria Dinozaury od A do Z, Zwierzęta od A do Z i Owady od A do Z to z kolei taka propozycja bardziej encyklopedyczna w klasycznym wydaniu ilustracji, no myślę takim, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni właśnie w książkach przyrodniczych. Książki wspierające, jakby aktywizujące i zachęcające właśnie do nauki poprzez zabawę, między innymi Zgadnij, nazwij, połącz, który jest zbiorem właśnie takich quizów i zagadek, w których dzieci odpowiadają na różne pytania dotyczące świata, człowieka, przyrody, kultury. Książki aktywizujące to jest dla pewnie trochę młodszych odbiorców, myślę, że tak od 4 do 6 lat bym to, ale to oczywiście też jest kwestia indywidualna, pomagający w tym, jak nauczyć się rysować dinozaury, zwierzęta, pojazdy. Już rysuję to również zwierzęta, tylko taki bardziej z zagrody może. I narysuj to też taka propozycja, gdzie po prostu dziecko jest zachęcane do wykonywania zadań, na przykład do dokończenia jakiegoś rysunku, ilustracji albo dokończenia jakiejś opowieści, którą trzeba dorysować. Wszystkie też warto zwrócić uwagę na to, że one pomagają też w rozwoju motoryki małej. To pewnie Istotna informacja i też dla rodziców, i może dla przedszkoli, które zdarza się, że kupują, ale akurat dla Państwa może niekoniecznie. W każdym razie jest to też bardzo fajna propozycja dla rodziców, którzy muszą mierzyć się z prośbami dzieci: mamo, narysuj mi kotka na przykład. I wtedy można wziąć książkę Umiem rysować zwierzęta i tego kotka narysować. I Hotel dla uczuć, który jest bestsellerem Kropki, to książka, która zdobyła i wielką popularność wśród naszych czytelników, wśród rodziców, ale jest też świetnie oceniana przez specjalistów. I to też mogę powiedzieć o takich prywatnych moich po prostu doświadczeniach i głosach, które zbierałam od pani psycholog cenionej, która powiedziała, że jest to naprawdę bardzo dobra propozycja, która w bardzo prosty sposób pokazuje dzieciom, na czym polega przeżywanie podstawowych emocji, takich jak radość, złość, smutek i jak można sobie z nimi radzić. Również moja znajoma, która zajmuje się terapią dzieci o specjalnych potrzebach, powiedziała, że kupiły to do gabinetu i korzystają z tej książki w pracy właśnie z dziećmi. I już za chwilę ukaże się Miejsce dla cieni, które nie jest co prawda kontynuacją, tak bym tego nie nazwała, natomiast jest książką tej samej autorki Lidii Brankowicz i również dotyczy emocji i uczuć. Tym razem o takich uczuciach i takich emocjach, które i dzieci, i dorośli mają zwyczaj trochę w sobie gdzieś ukrywać i co się z tym może wiązać i jak sobie można z tym poradzić. Miłość wokół nas to książka opisująca o tym, jak wiele twarzy może mieć miłość, jak ona jest okazywana na całym świecie. Oczywiście jest tu wybrane kilkanaście krajów, ale to bardzo piękna, barwna opowieść, która jest taką lekturą, myślę, też dobrą na wieczór po prostu, żeby do snu poczytać. Przy okazji można właśnie poznać zwyczaje z różnych krajów z całego świata. Co tu się buduje, to propozycja już rzeczywiście dla naprawdę najmłodszych odbiorców i czytelników. Ja chciałam też o tym wspomnieć, ponieważ w Kropce dotychczas trochę nam brakowało tych książek dla takich naprawdę maluszków, maluszków. I to się zmieniło pod koniec zeszłego roku. Ukazała się taka książka z okienkami o świętach, a teraz ukazało się Co tu się buduje. To książka, która pokazuje na jednej stronie to, jak dany budynek na przykład jest budowany i na drugiej stronie, jak on już wygląda po tej budowie. Jest tu mnóstwo szczegółów, mnóstwo wyrazów dźwiękonaśladowczych. No i to wpisuje się w taki nurt, który zapoczątkowała ulica Czereśniowa, którą pewnie Państwo znacie i która ma już miano kultowej. Jakkolwiek nie lubię tego określenia, to uważam, że akurat tu jest zasadne, bo sądzę, że ta książka jest po prostu kultowa. I to właśnie jest, Co tu się buduje.
To już zapowiedzi tego, co ukaże się w Kropce w najbliższym czasie. To właśnie znowu pozycja z Logo Brytaniki, tym razem to dla najmłodszych odbiorców. Mała encyklopedia, ona jest w takim formacie dużym i to książka ze stronami kartonowymi. Zalecane jest, żeby ją oglądać w ogóle na podłodze, bo ona jest naprawdę spora, więc tak będzie pewnie najwygodniej. Też opowiada o przyrodzie, o świecie, o tym, jak dziecko uczy się tego świata dookoła siebie. Podróżuj w czasie, które będzie miało premierę już za chwilę, już jutro. To z kolei taka podróż przez wieki od Lucy, czyli od prehistorii do czasów współczesnych, w której z jednej strony poznajemy postaci ważne dla historii, tam się pojawia Napoleon Bonaparte, Maria Skłodowska-Curie, Rosa Parks, Mahatma Gandhi, no wiele postaci istotnych dla historii całego świata. A tam są przedstawione ich sylwetki, natomiast na koniec po każdym takim rozdziale opisującym tę postać jest kilka zagadek do rozwiązania i łamigłówek. I to już wszystko. Zachęcam Państwa do współpracy oczywiście. Proszę się kontaktować, tutaj jest namiar do Oli, ale myślę, że jakikolwiek namiar na stronie Kropki również to, jeśli ktoś z Państwa się zgłosi, to nie zostanie bez odpowiedzi. Bardzo dziękuję.